Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiem Wam o podstawach hodowli drobiu, to znaczy etapach. Na jakie etapy możemy podzielić w ogóle hodowlę drobiu, od czego trzeba zacząć. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby jak najwięcej osób widziało ten odcinek, żeby jak najwięcej osób było świadomych tego, jak hodować drób. Więc, moi drodzy, pierwszy to jest oczywiście wiedza, którą musimy uzyskać na samym początku. Możemy ją uzyskać właśnie przez internet, przez jakieś y, książki, artykuły, przez filmy na przykład właśnie na YouTubie, żebyśmy wiedzieli, jak hodować drób teoretycznie, a potem oczywiście musimy przejść do praktyki, no bo nikt nie nauczył się pływać, nie wchodząc do wody, więc musimy jakoś zacząć to robić. Więc jeżeli, słuchajcie, zaczynamy to robić, to warto na początek nie angażować wielkich środków finansowych i samego siebie i kupować sto, dwieście czy tysiąc kur, tylko kupić sobie na razie trzy, pięć, sześć, zobaczyć, czym to się je, zobaczyć, czy w ogóle Was to interesuje i chcecie w tym kierunku działać. Nie nastawiać się od razu na zysk, tylko bardziej na pasję, na hobby, na to, żeby po prostu spróbować przeżyć taką przygodę. Jeżeli oczywiście już to mamy w miarę opanowane, to powinniśmy skupić się, słuchajcie, nad tym, jak te kury kupić. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli kupimy kury stare albo kury chore, albo ktoś nas oszuka i kupimy kury, które no nie będą adekwatne do tego, jakbyśmy chcieli, czyli właśnie niestety będą się słabo niosły, będą schorowane i tak dalej, może okazać się, że ta hodowla nam nie wyjdzie, więc tutaj musimy pamiętać o tym, żeby w miarę możliwości kupować kurki zdrowe. Jak to zrobić? No przede wszystkim trzeba wiedzieć, na co zwracać uwagę przy wyborze, o co pytać handlarza, gdzie kupować dane kury, jakie kury kupować. To wszystko macie również i u mnie na filmach, gdzie możecie się tego wszystkiego dowiedzieć. To jest etap numer jeden, czyli zakup dro- drobiu. Drugi etap to jest hodowla drobiu. I tutaj, moi drodzy, oczywiście każdy z nas musi mieć kurnik, tam w kurniku musi się znajdować poidło, karmidło, ściółka, najlepiej, żeby było jakieś okienko, żeby również było oświetlenie w tym kurniku. Yy, Musimy wiedzieć, gdzie będziemy kupować pokarm, chyba że mamy swoje zboża, swoje warzywa dla kur. Musimy się, słuchajcie, tym po prostu zająć, wiedzieć co, gdzie i jak. Pamiętajcie o tym, że są takie podstawowe zagadnienia, jak na przykład pierzenie u drobiu, jak kanibalizm u drobiu, jak pterofagia u drobiu, którego ja dzisiaj nie będę poruszał, bo każdy może sobie to sprawdzić, co to oznacza. Natomiast to są bardzo ważne moim zdaniem zagadnienia, które każdy, słuchajcie, hodowca powinien mniej więcej znać i wiedzieć, z czym to się je. Jest to o tyle istotne, że jeżeli coś się pojawi złego w hodowli, to mniej więcej będziecie wiedzieli, o co chodzi i jak sobie z tym radzić. W momencie, kiedy nie będziecie wiedzieli, no to wiadomo, że sobie z tym nie poradzicie. Kolejny etap to są, słuchajcie, kwestie związane, jeżeli wszystko się dzieje dobrze, to idzie ok, to znaczy hodujemy kurki, wiemy, że kury się zaczynają nieść w dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim tygodniu, karmimy je, potem zamykamy w kurniku, potem rano wstają, otwieramy kurnik i tak dalej. Natomiast y, mamy, słuchajcie, etap numer trzy, którym nazwałem choroby drobiu. I tutaj musimy pamiętać o tym, że jeżeli jakieś kurki na przykład właśnie nam zachorują lub coś takiego złego się dzieje, no to wtedy musimy też pamiętać o paru czynnikach. I pierwszym czynnikiem jest to, że jeżeli właśnie jakiś drób nam zachoruje, coś złego się wydarzy, to po pierwsze powinniśmy taką kurę odseparować, po drugie powinniśmy takiej kurze zapewnić optymalne warunki w postaci odpowiedniej temperatury, pokarmu. Możemy wtedy posiłkować się nawet witaminami, jeżeli widzimy, że coś złego się dzieje, a w ostateczności dzwonimy do weterynarza i on przepisuje nam antybiotyk dla drobiu. Żeby tego uniknąć, to jest tak zwany etap czwarty, czyli musimy pamiętać o dobrostanie dla zwierząt, czyli tym, co wpływa na zdrowie u kur i samopoczucie. Czyli tym, żeby w kurniku było czysto, żeby dbać o pokarm, żeby codziennie był dostarczany świeży, tak samo jak świeża woda, żeby tych kur nie straszyć, żeby miały optymalne warunki do regeneracji. E, oprócz tego pamiętać o tych czynnikach, które wpływają na nieśność. Pamiętać o tym, że bardzo często może zdarzyć się tak, że część z drobiu przestanie nam się nieść. I tutaj jest etap numer sześć, jeżeli to nastąpi i powiedzmy choroby nie nastąpiły, ale właśnie kury przestały się nieść, no to musimy pamiętać o tym, żeby dostarczyć kurkom odpowiedni pokarm w odpowiednich proporcjach, zachować odpowiednią temperaturę w kurniku, odpowiednie oświetlenie, no i oczywiście zminimalizować poziom i ryzyko stresu. Jeżeli to uda nam się osiągnąć, już tutaj co do tych wszystkich czynników to macie oddzielne filmy nagrane, więc nie będę się rozwodził w tym temacie, natomiast jeżeli to już wiecie, to będzie Wam dużo łatwiej osiągnąć po prostu to wszystko, co sobie tam zamierzycie. Z tego co wiemy, z Waszych pytań, z Waszych wypowiedzi, to najczęściej każdy z nas chce, żeby kury były po pierwsze zdrowe, a po drugie, żeby się dobrze niosły. Jeżeli to mamy zachowane, to my jako hodowcy jesteśmy szczęśliwi, no i oczywiście drób też jest szczęśliwy. A żeby to osiągnąć, no to musimy pamiętać o tych wszystkich zasadach, które mówiłem od początku tego filmu, bo jeżeli już od samego początku, na etapie pierwszym, czyli zakupie drobiu, niestety kupimy kurki właśnie na przykład chore, może okazać się, że te wszystkie następne etapy po prostu albo do nich nie dojdzie, albo one zostaną bardzo szybko wyeliminowane. Więc tutaj musimy pamiętać o tym, żeby w pierwszej kolejności, moi drodzy, zastanowić się nad tym, co i jak my planujemy robić, jak planujemy hodować. Wiedza to jest oczywiście podstawa. Tu też nie chodzi o to, żebyście znali czterdzieści czy pięćdziesiąt chorób drobiu, które ogólnie występują, ale chodzi o to, żebyście mniej więcej znali symptomy. Etap ten ostatni, czyli to nie wiem, już piąty czy szósty, który tam wymieniłem, jest taki, słuchajcie, żeby ten drób doglądać. Jeżeli ten drób padnie, to szybko reagować. To znaczy, jeżeli widzimy, że jakaś kura leży martwa, to nie jest tak, że ona sobie będzie leżała trzy cztery dni w kurniku, bo ona roznosi różne zarazki choroby, tylko musimy ją szybko zutylizować. Tak samo pamiętajcie o tym, żeby najlepiej zapobiegać, niż później leczyć. To znaczy, do kurnika wchodzimy raz na jakiś czas, obserwując drób, sprawdzając, jak reaguje na zmysły, jak pobiera pokarm, czy kury są zdrowe, żeby nie dopuścić do sytuacji, że jakieś kury nam zachorują. U drobiu, jeżeli jeszcze macie mało miejsca w kurniku lub na wybiegu, może okazać się, że choroba z jednej kury zaraz przejdzie do stałej hodowli i cała hodowla będzie chora. Wy się będziecie zastanawiali dlaczego, a okaże się, że na przykład jakiś gołąb czy jakieś inne zwierzę przeniosło właśnie tą chorobę na kury, chociaż wam się zdawało, że wszystko robicie dobrze. Słuchajcie, nic się nie dzieje praktycznie no bez przyczyny, więc tutaj raczej trzeba zakładać, że coś złego się wydarzyło i albo wy jakoś źle postępowaliście z drobiem, albo kupiliście może właśnie kury chore, lub ewentualnie kolejna kwestia, po prostu jakieś dzikie zwierzę przeniosło te choroby. No sytuacji jest naprawdę wiele, więc warto się nad tym zastanowić, warto to przemyśleć, żeby po prostu się nie nadziać na jakieś tam większe problemy, bo raz to jest, że strata, potem są nerwy, wiadomo, pieniądze wydane i tak dalej, a potem okazuje się, że wy nawet nie mieliście z tego drobiu, tak to nazwijmy, żadnego pożytku, bo nawet te kury się w żaden sposób nie niosły. Nie nacieszyliście się nimi, bo one wam zaraz padły, czy coś innego złego się wydarzyło. Także o tym pamiętajcie. Pytaliście mnie jeszcze, tylko tak na marginesie powiem o przestrzeń, o to, ile kura potrzebuje miejsca, co tak już jak mówiłem wam wcześniej, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to, ile kura potrzebuje miejsca. Najlepiej im więcej, tym dla kur będzie lepiej, tym jest większa szansa, że te choroby będą się coraz mniej roznosić. I jeszcze z takich informacji mogę Wam powiedzieć, że jeżeli ktoś jest zainteresowany karmieniem tylko i wyłącznie paszą pełnoporcjową, to oczywiście może to robić, natomiast to już jest kwestia indywidualna, na pewno to nie sprawi tego, że te jajka będą jakieś bardziej smaczniejsze, bo nie będą, natomiast wtedy no, pewność jest taka, że wszystkie składniki odżywcze pokarmowe będą kurom dostarczone, nie w postaci tej naturalnej, zdrowej, no ale właśnie przez tą paszę pełnoporcjową, ale że każdy karmi jak chce, dlatego ja mówię i na jeden temat, i na drugi, i na trzeci, na tym, co Was faktycznie interesuje. Więc podsumowując, słuchajcie, ten odcinek, etapów jest bardzo dużo, każdy musi się nad każdym etapem, uważam, zastanowić, czy zaczynacie, to przede wszystkim. Natomiast jeżeli już jesteście zaawansowanymi hodowcami albo hodujecie kury wiele lat, też warto się nad tymi tematami zastanowić, czy czegoś nie robicie źle, czy wszystko jest w porządku. I gwarantuję Wam, że jeżeli się nad tym zastanowicie, przemyślicie temat, no to większość tych problemów po prostu odejdzie w zapomnienie, jak nie wszystkie, i kury, hodowla drobiu będzie dla Was tylko i wyłącznie praktycznie no, przyjemnością i e, satysfakcją. Także jeszcze raz wielkie dzięki, prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby jak najwięcej osób widziało ten odcinek, żeby tutaj pomagać osobom innym, które są tym zainteresowane. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!